Ocenianie mobów Minecraft część siódma. Kliknij dwa razy ekran. Zostaw suba i lecimy. Szkielet Minecraft ma oczy no jak no, pa, ma oczy no, jak pająka. Mm, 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 mm. Ma, bu, ma buzię sklej, ma buzię no jak noob. Mm, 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 mm. Ma łuk no sklejony, sklejony kuszami. Mm, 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 mm. Wielokrotnie chciano obić mu, obić mu coś, no, chciałem obić mu, wielokrotnie chciałem obić mu, chciałem obić mu no jednym hukiem takie salto lali za to, że mnie zabijał.